Lisek úr következik másfél percben.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie ministrze, panie komisarzu. Jak mówią w słynnym filmie, Nobody is perfect. I mamy oczywiście jako Unia Europejska dylematy i problemy z państwami, w których wydarzają się rzeczy, które powinniśmy krytykować, które krytykujemy, które zaprzeczają pewnym naszym wartościom, zasadom, które obowiązują u nas w świecie zachodnim, w Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych. I to oczywiście dotyczy też dzisiaj Kazachstanu, kraju, z którym z jednej strony chcemy współpracować, wiele państw członkowskich Unii Europejskiej chce współpracować, kupować surowce. Kazachstan deklaruje otwartość na współpracę z państwami Unii Europejskiej i ze światem zachodnim, deklaruje ustami prezydenta, który ma tam wielką władzę, deklaruje zmiany polityczne, no a z drugiej strony widzimy, że nie idzie to tak szybko, jakbyśmy chcieli, idzie to opornie i są przykłady, sytuacji, które my określamy dosyć jasno jako łamanie praw człowieka. I myślę, że dzisiaj w takiej sytuacji powinniśmy powiedzieć prezydentowi Kazachstanu i władzom Kazachstanu: jesteśmy nadal otwarci na współpracę, ale jednocześnie będziemy bardzo skrupulatnie monitorować te przypadki, które określa się jako łamanie praw człowieka, i musimy prezydentowi Kazachstanu powiedzieć: nie ma zgody na prześladowanie opozycji, nie ma zgody z naszej strony na represjonowanie dziennikarzy i zamykanie ust wolnym mediom.
Köszönöm szépen. A következő felszólaló Ana Gomes asszony, másfél percben.
A tragédia de 16 de dezembro passada em Zhanaozen preocupa pelo número de mortos e feridos na repressão violenta, mas também pela.